Cześć, ja jestem Kuba i pokażę Ci dzisiaj, jak w prosty sposób możesz wygenerować politykę prywatności oraz regulamin dla Twojego sklepu na ecom revolution kropka p l. Także nie przedłużając, w pierwszej kolejności pokażę Ci, jak to wygląda w aplikacji. Także będąc już zalogowanym na ecom revolution kropka p l, przechodzisz do zakładki Dokumenty, gdzie możesz skorzystać sobie z generatora dokumentów. Jest to świetne narzędzie, które pozwoli Ci dosłownie w kilka minut wygenerować dokumenty dla Twojego sklepu. Dla przypomnienia, według prawa polskiego nie możesz prowadzić sprzedaży w internecie bez posiadania właśnie regulaminu oraz polityki prywatności. Także jest to po prostu must have, które musisz mieć. Wystarczy, że uzupełnisz w tym miejscu po prostu dane Twoje i Twojego sklepu. Także nie przedłużając, zaczynamy. W pierwszej rubryce musisz wpisać nazwę sklepu. W moim przypadku jest to ecom shop kropka p l. Ty wpisujesz nazwę swojego sklepu. Jeśli chodzi o adres U R L, no to zachęcam, żebyś sobie właśnie włączył już swoją stronę i wystarczy, że będziesz po prostu kopiował i wklejał potrzebne, potrzebne dane, tak? Także jeśli chodzi o domenę, możesz skopiować nazwę sklepu z pierwszej rubryki. Też będzie ok. W następnym okienku musimy wkleić link do polityki prywatności. Jeszcze co ważne, w pierwszej kolejności utworzyłem sobie strony właśnie polityka prywatności oraz utworzyłem stronę regulamin. Te strony włączyłem sobie w nowych kartach. Także teraz mam łatwy dostęp do po prostu skopiowania tego odnośnika. Więc mamy akurat skopiowany odnośnik z regulaminem, więc wklejamy regulamin. Przechodzimy teraz do strony polityki prywatności. Również kopiuję oraz wklejam. Strony kontaktowej nie mam jeszcze utworzonej, także zrobię to po prostu w ten sposób i też będzie ok, ten odnośnik będzie działał, jak utworzę sobie stronę kontakt. Oczywiście jeśli prowadzisz działalność, zaznaczasz to okienko, wpisujesz tutaj nazwę swojej firmy i podajesz N I P i przechodzisz dalej. Także po uzupełnieniu powyższych danych przechodzimy do danych sprzedawcy. W tym miejscu wpisujesz swoje imię, wpisujesz swoje nazwisko, wpisujesz swój e-mail.
OK, i numer telefonu. Ja tutaj podam po prostu jakiś przykładowy, żeby generator puścił e, mnie dalej i pozwolił wygenerować dokumenty. Wpisujemy adres oraz numer budynku, a w tym miejscu wpisujemy kod pocztowy. Pozostały nam jeszcze dwa pola do uzupełnienia. W tym pierwszym polu musisz umieścić nazwę operatora płatności, czyli w skrócie chodzi o bramkę płatniczą, z jakiej będziesz korzystał w swoim sklepie. Jeśli będziesz korzystał z Przelewy dwadzieścia cztery, musisz podać dane do Przelewy dwadzieścia cztery. Jak będziesz korzystał na przykład z HotPay, to musisz podać dane do HotPay. Jeśli ze Stripe'a, to ze Stripe'a. Wiadomo, ja postaram się umieścić Tobie te linki w opisie tego filmu. Uzupełniłem sobie te dane, także mogę przejść dalej. Zaznaczamy tutaj zgodę i klikamy przycisk generuj. Teraz w tym miejscu został wygenerowany regulamin oraz została wygenerowana polityka prywatności. Jak zjedziemy sobie niżej, to mamy też właśnie politykę prywatności. Jednym przyciskiem możemy ten cały dokument skopiować i wkleić po prostu na stronę w Twoim sklepie. Także przechodzimy do strony regulaminu i kopiujemy sobie cały tekst w ten sposób. Następnie przechodzimy do strony, która została już wcześniej przez Ciebie utworzona, czyli w moim przypadku jest to po prostu strona regulamin. Klikamy edytuj stronę i w tym miejscu wklejamy tekst. Jak widzisz, nie ma w tym totalnie nic trudnego. Klikamy zapisz. Identycznie robimy właśnie z polityką prywatności. Możemy to zrobić właśnie jednym przyciskiem. Klikamy edytuj stronę. Ja jeszcze zawsze usuwam tę linijkę i zapisujemy zmiany. Sprawdźmy teraz, jaki jest efekt końcowy i jak to wszystko wygląda. Jak widzisz, polityka prywatności została już umieszczona w naszym sklepie.